Ktoś mógłby zadać pytanie, no wyobraźcie sobie taką sytuację. Jak to jest, kiedy moc komputera w żaden sposób się nie ogranicza? No i do niedawna nie wiedziałem. Do niedawna. Dziś motywem przewodnim odcinka będzie czas. To dlatego, że w tym komputerze, o w tym, w zasadzie wszystko sprowadza się do czasu właśnie. Godzin pracy na jednym ładowaniu, czasu potrzebnego do wykonania jakiegoś zadania i sposobu, w jaki pracuje ekran. No właśnie, tu ponownie czas jest na pierwszym planie. Ile czasu potrzebowałem, żeby zabrać się do tego filmu? Otóż trzech miesięcy. I po tych dziewięćdziesięciu dniach wiem już, na ile dobra była decyzja o zakupie tej maszyny. Nie przedłużając, bo dobrze by było zmieścić się w dwudziestu minutach. Do dzieła. Niektórzy mogą to już wiedzieć, inni są tu pierwszy raz. I Was również witam. Więc dodam, na czternastkę przesiadłem się z trzynastocalowego MacBooka Pro z dwa tysiące dwudziestego roku, ostatniej generacji przed wprowadzeniem Apple Silicon. To były dobre dwa lata z najlepszym komputerem, z jakim do tamtej pory miałem do czynienia, zarówno w kwestii sprzętowej, jak i estetycznej. Kto nie widział, tego zachęcam do obejrzenia, szczególnie, że to film w formule długiego dystansu. A skoro to sekcja poświęcona pierwszym wrażeniom, to nie sposób nie porównać ze sobą tych dwóch modeli. Czternastka po wyjęciu z pudełka od razu imponuje swoją wagą. Jest dwieście gramów cięższa od trzynastki, ale uczucie jest takie, jakby to było co najmniej pół kilograma różnicy. Czy to minus?
Przy pierwszym zetknięciu nie, bo górę bierze ekscytacja, że w domu pojawiło się coś nowego. Wiecie, o co mi chodzi. Ale dopiero po tych trzech miesiącach, kiedy wziąłem do ręki trzynastkę, to doceniłem jej poręczność. W każdym razie czternastka to kawał laptopa w świetnie spasowanej obudowie. Jej bryła ma teraz bardziej płaski profil. Jest zaoblona na krawędziach, a sam tył komputera trochę przywodzi mi na myśl laptopy Surface od Microsoftu. Podoba mi się ogólny look tego komputera, kiedy jest otwarty. Natomiast kiedy jest zamknięty, rzuca się w oczy jego grubość. Wygląda dość topornie względem trzynastki. To subiektywna sprawa. Na pewno kiedy weźmiemy pod uwagę, że znów mamy tu wejście H D M I i czytnik kart pamięci, to na tę kwestię patrzy się nieco przychylniej. Idziemy dalej. Nazwę MacBook Pro przeniesiono z przestrzeni pod ekranem na spód obudowy. To taki zabieg z kategorii nieistotnych. Ktoś powie, że to dążenie do estetycznego minimalizmu, a tymczasem logo Apple na plecach urosło i to zauważalnie. Więc nie do końca z tym minimalizmem. Jak zauważyliście, wybrałem wersję srebrną. Trochę dlatego, że po prostu chciałem jakiejś odmiany. Wygląda świeżo, a w słoneczne dni można wręcz pomyśleć, że komputer jest koloru białego. Tu ponownie główną rolę grają indywidualne preferencje. Gdybym miał się przyczepić do czegokolwiek, porównując kolor srebrny z gwiezdną szarością, którą miałem poprzednio, to będzie to spójność wizualna gładzika z resztą obudowy. W wersji Space Gray gładzik mniej odcina się w moim odczuciu kolorystycznie od reszty obudowy, natomiast w wersji srebrnej gładzik inaczej załamuje, odbija światło, przez co czasami jest zauważalnie ciemniejsze od srebrnej obudowy. To główny estetyczny zarzut. Klawiatura wraz z jej wypełnieniem tworzy czarne pole, które chyba wygląda lepiej. Mówię chyba, bo to może być też efekt nowości. Te czarne przestrzenie między przyciskami bardziej eksponują kurz i jej ewentualne okruchy, które w zwykłej trzynastce mniej rażą w oczy. Ponadto to w dalszym ciągu ten sam materiał, co w poprzedniku. Łatwo się zatłuszcza. Trochę na to wcześniej narzekałem i widzę, że nic się w tym temacie nie zmienia. Klawiatura została też pozbawiona touchbara. Przyzwyczaiłem się do niego i użytkowo, i wizualnie. O tym dlaczego opowiedziałem w poprzednim filmie, także zachęcam Was, żebyście do niego wrócili. Pierwsze wrażenia: zwieńczy ekran. Jest zauważalnie większy, a jego wąskie ramki robią robotę, czyniąc ogólny wygląd komputera zauważalnie nowocześniejszym. I nawet notch tego nie zmieni. Jak traktuję to wcięcie w ekranie? iPhone na tyle mnie do niego przyzwyczaił, że nie zwracam na to uwagi. Jestem pewny, że w następnej generacji zobaczymy tam pełne Face I D, a obecnie to w moim odczuciu faza przejściowa.
Wybaczcie, że pierwsze wrażenia aż tak bardzo zostały zdominowane przez wygląd, ale nie będę ukrywał, dla mnie to istotna kwestia. Sam wybór koloru zabrał mi trochę czasu. No i znów ten czas. Cóż, ten typ tak ma. Teraz przejdę do użytkowych aspektów tego upgrade'u. Poza oczywistymi kwestiami, które w tym komputerze są lepsze niż w poprzedniku, jak ekran, specyfikacja czy ilość portów, jest też jedna nieoczywista poprawa. To jakość gładzika. Haptyka została tu odczuwalnie poprawiona. Odpowiada na nacisk ciszej, bardziej miękko. To uczucie porównywalne z przesiadką z auta klasy średniej do auta klasy premium w kwestii zawieszenia. Mała rzecz, a cieszy i od razu daje się ją wyczuć. Głazik używany na przykład wieczorem w łóżku jest cichszy i jeśli ktoś obok Was leży, to jest to dla tej osoby mniej uciążliwe. Teraz kwestie bardziej oczywiste. Ekran jest świetny, zarówno w odniesieniu do jego gęstości, jak i płynności odświeżania. Wysoka rozdzielczość przekłada się na ilość informacji, jaką jest w stanie pomieścić, a która jest większa niż w trzynastce, a obecność ProMotion, tak jak przy iPhone'ie trzynaście Pro, doceniam przy czytaniu i ogólnych odczuciach czysto estetycznych. Jest jeszcze kwestia jego jasności. Specyfikacja mówi o tysiącu nitów, czyli tak samo jak w iPhone'ie trzynaście Pro. I od razu zaznaczam, że nie uwzględniam tu wartości H D R, żeby nie było. Dlaczego wspominam o iPhone'ie? Ano dlatego, że tysiąc tysiącowi nierówny i ta sama wartość w panelu mini L E D w MacBooku i iPhone'owym O L E D-zie dają różne efekty na dworze. Ekran w czternastce owszem jest zauważalnie bardziej czytelny za dnia niż w moim poprzednim MacBooku, ale też odczuwalnie mniej czytelny w słoneczny dzień niż ekran iPhone'a. O L E D lepiej radzi sobie z pochłanianiem padającego światła, mniej go odbija, przez to jest czytelniejszy. Jednym słowem jest tu jeszcze pole do popisu. Czernie w ekranie mini L E D są czarne, a to ułatwia ukrycie notcha, który zlewa się z nieaktywną przestrzenią ekranu. Czy faktycznie ten komputer jest szybki? Początek filmu zdradził już, jaką mam konfigurację i powiem tak. Nie mam w domu szybszego urządzenia. Już tyle lat funkcjonowałem w przekonaniu, że to smartfon jest tym najsprawniejszym, że dalej nie mogę się przyzwyczaić, że to już nieaktualne. Już samo otwarcie komputera i jego natychmiastowa gotowość do pracy robią wrażenie. MacBook reaguje natychmiast na każde polecenie, wczytuje każdą stronę internetową piekielnie szybko, aby tylko łącze internetowe go nie ograniczało. To samo dzieje się w przypadku uruchamiania aplikacji, przełączania się między nimi i tak dalej. Ale to tak naprawdę dopiero wstęp do tego, gdzie naprawdę odczułem różnicę, bo tego, o czym przed chwilą wspomniałem, doświadczycie w zasadzie w każdym komputerze z M jeden na pokładzie.
Dla mnie gigantyczny skok dokonał się przy pracy na materiale wideo. Nowy komputer ma mi służyć do montażu i to się nie zmienia. I właśnie dlatego konfigurator nie zatrzymał się na podstawowej wersji czternastki czy trzynastce Pro ze zwykłą M jeden, a obecnie już M dwa, bo wiedziałem, że mocy nigdy za wiele i że teraz chcę kupić Maca zdecydowanie na wyrost. Żeby swobodnie montować w cztery K, żeby bez ograniczeń pracować na dodatkowych efektach, przejściach, mieć podgląd materiałów wysokiej jakości i sprawnie wypalić film bez hałasu generowanego przez wentylatory. Tu znowu odsyłam Was do poprzedniego filmu na kanale. A to wszystko przy odprężającym szumie morza. I to wszystko, na co liczyłem, ma tu miejsce. I właśnie dlatego powiedziałem, że ten film będzie o czasie, bo ten komputer skutecznie dzień w dzień mi ten czas oszczędza. I to wszystko robi w ciszy, a nagrzewa się nieznacznie tylko po kilku godzinach pracy z materiałem wideo. Dla mnie bajka. Na tę chwilę wiem jedno. To urządzenie niejako prowadzi mnie za rękę, nie ogranicza, uczy nowego sposobu pracy, tego lepszego, komfortowego. Nawet po tych trzech miesiącach dalej jestem pod wrażeniem, jak miota dużymi plikami wideo. Jak szatan. Myślę, że do tematu baterii podejdę bardziej skrupulatnie w formule długiego dystansu. Na pewno już teraz widać, że poprzeczka cały czas idzie w górę i czternastka daje ogromny komfort pracy bez zasilania z gniazdka. Szczególnie doceniam to podczas montażu, gdzie komputer swobodnie potrafi wytrzymać cztery godziny pracy w Final Cutie. To robi wrażenie. Ciekawostką jest dla mnie ładowanie i jednocześnie jestem też ciekawy waszego zdania w tej kwestii. Większość z nas grzmiała, kiedy Apple usuwało MagSafe ze swoich laptopów i przez kilka lat wytworzyła się presja, by ten sposób ładowania przywrócić. No i jest, wrócił. Jak często z niego skorzystałem? Myślę, że mogę policzyć na palcach jednej ręki. Wszystko dlatego, że już na tyle przyzwyczaiłem się do U S B C i tego, że naładuję nim MacBooka, iPada i telefon. No dobra, żartowałem, aczkolwiek czekam na U S B C w iPhone'ie. W każdym razie przywrócono standard, który owszem jest bezpieczny, szybki, stoi za nim fajna tradycja, ale okazuje się, że już go nie potrzebuję. W kwestii audio Apple gra w swojej własnej lidze. Mam na myśli to, co ten komputer wyprawia z dźwiękiem z wbudowanych głośników. Głębia jest nierealnie potężna jak na ten rozmiar komputera i mocno też wyczuwalna jest stereofonia dźwięku. Świetny wydawałoby się pod tym względem trzynastocalowy MacBook Pro nagle stał się taki mało spektakularny, grzeczny. To ogromny postęp i mam takie poczucie, że zaraz ludzie przestaną kupować głośniki bezprzewodowe, bo już mają świetne głośniki w MacBooku.
To w tym temacie. A jeśli chodzi o wyjście słuchawkowe, które teraz dodatkowo zyskało wsparcie dla słuchawek o wysokiej impedancji, to również mamy do czynienia z zauważalnym progresem. Moje prywatne słuchawki Bowers and Wilkins grają z tym komputerem zauważalnie bardziej przestrzennie niż z trzynastką. Muzyka zyskała tego dźwiękowego powietrza, instrumenty przy dobrze zrealizowanym materiale potrafią teraz wybrzmiewać, czego wcześniej nie byłem w stanie uzyskać. Ponadto od osoby, która na co dzień pracuje na studyjnych słuchawkach planarnych Audeze L C D X, wiem, że podpina je czasami również do swojej czternastki i ta potrafi je bez problemu napędzić. Osobiście najbardziej cieszę się z tego, jak ten komputer gra na głośnikach. Niedawno przesiadłem się na AirPods Maxy, które na pewno niedługo trafią na kanał, stąd temat przewodowego podłączania słuchawek na razie spadł u mnie na dalszy plan. Ktoś, kto ogląda ten film, może się zastanawiać, dlaczego wybrałem wersję czternasto, a nie szesnastocalową. Otóż priorytetem była dla mnie mobilność, bo komputer często ze mną podróżuje z miejsca na miejsce, a ekran mniejszego modelu i tak urósł, więc po przesiadce z poprzedniego komputera pracuję na realnie większej przestrzeni roboczej, która mi w zupełności wystarcza. Poza tym wiedziałem, że przy dłuższych sesjach montażowych i tak będę siadał do pracy z zewnętrznym monitorem, więc szesnastka w moim przypadku byłaby raczej przestrzelonym pomysłem. No i teraz mój konik. Jest jeszcze temat przestrzeni dyskowej. Ten jeden terabajt, który mam tutaj, kompletnie zmienił sposób pracy. W poprzednim filmie radziłem Wam, że myśląc o pracy z plikami wideo, komputer z dwustupięćdziesięciosześciogigabajtowym dyskiem omijałbym szerokim łukiem. No i moje słowa ciałem się stały i wreszcie nie muszę non-stop żonglować danymi między dyskiem zewnętrznym a komputerem. Jeśli możecie dopłacić do większej pojemności, zdecydowanie polecam to zrobić. Doceniam też powrót czytnika kart pamięci. Boże, jak bardzo usprawniło to moją pracę z aparatem. Gdyby ktoś dziesięć razy z rzędu obudził mnie w środku nocy z pytaniem, co wybieram, MagSafe czy czytnik kart pamięci? dziesięć razy odpowiedziałbym, że to drugie, bez zająknięcia. Poza tym obecność wejść Thunderbolt po obu stronach komputera też ułatwia mi kwestię połączeń czy po prostu ładowania. A H D M I? Na razie nie mam okazji korzystać, ale dobrze, że jest. Na co dzień do podłączania monitora korzystam z przewodu U S B C na H D M I i stąd jego obecność w samym MacBooku to nie jest dla mnie palący temat.
No bo w końcu to wy będziecie musieli podjąć decyzję, czy ten komputer jest dla was, ocenić potrzeby i czasami pewnie też zdusić w sobie tego wewnętrznego gadżeciarza, który będzie kusił, żeby wybrać konfigurację, której możliwe, że nie wykorzystacie. Ja przy moich potrzebach i specyfice pracy na tym etapie jestem pod dużym wrażeniem. Tak szczerze. Niesamowitym jest, jak beztrosko mogę teraz wrzucać kolejne warstwy wideo, jak bezrefleksyjnie mogę korzystać z odszumiania, stabilizacji i jak to wszystko jest natychmiastowo nanoszone na materiał. Większość z tych czynności odbywa się w całkowitej ciszy. Dla mnie to konkret. Ja po tych trzech miesiącach jestem na tak, a plan jest taki, żebyśmy zostali ze sobą na dłużej. Znacznie dłużej. A w przyszłości zobaczę. Może Studio Display do kompletu? Kto wie. Dobiliśmy do brzegu. Liczę, że ten film Wam się spodobał i zaowocuje kolejnymi subskrypcjami. A te dadzą mi kolejnego motywacyjnego, wiecie, kopa, żeby kręcić dalej. W końcu chodzi o to, żeby kanał Twoja Rzecz był też Waszą rzeczą. Widzimy się w kolejnym materiale. Czołem!